Mam depresję. Jak to naprawić? Hmm. Co jak zapytam? Mam depresję.
A może zjesz sałatkę?
Ty łysy skurwielu, ty podludzki kurwa śmieciu!
O.
Dwa tysiące lat ludzkiej ewolucji stworzyło taką łysą kur...
Nie. A może? Mam depresję. Nie. Mam depresję.
Aj! Aj! Aaaa!
Hmm. No. Chodzę.
Pierdolę, kurwa, mać, to się nie pozbierasz, cholera! Ja pierdolę, coś tu!
Mam! Mam depresję. Słuchaj, kolego, ja nie rozwiązuję problemów żadnych problemów.
Ale...
No cóż, zabij się. Mm. Mm. O.
Wypierdalać mi stąd!
Pójdę się już chyba w końcu zabić. Się zabić.
Tak jest, święte spodnie.
O.